Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ewelina Malec z tej strony, mam nadzieję, że jestem teraz, bo mnie coś wycięło, wywaliło. Tak się może, tak się może dzisiaj sabotować internet. Mam nadzieję, że jestem. Witajcie, kto tam będzie na żywo, dajcie znaka, skąd przybywacie. Taki piękny dzisiaj mam sweterek, kupiłam go sobie w tamtym roku, bo kocham siebie i mogę wreszcie to głośno powiedzieć i tak się czuję. Kochane, dzisiaj z ważnym tematem. Wczoraj pisałam o tym post. O tym, jak Twoja podświadomość sabotuje Twój sukces, bo jesteś dzisiaj w network marketingu, żeby mieć więcej czasu, ale podświadomie sabotujesz swój sukces, bo tak naprawdę Twoja podświadomość nie wie, co to oznacza więcej czasu, co ona będzie robić, kiedy będzie mieć tego czasu więcej, jak to będzie wyglądać. Ona tego nie wie, ona się boi, ona wręcz będzie powodować e, takie rzeczy, że właśnie będzie wywalać internet, kiedy będziesz miała się spotkać ze mną na sesję indywidualną, nie będziesz miała prądu we wsi, e, będzie ciało chorować, będzie Ci mówić różne rzeczy. To jest normalne, to jest normalne. Kochane, witam Was serdecznie. Dajcie znaka, skąd przybywacie, jak tutaj będziecie. Nie widzę na razie nikogo. Wiem, że też taka godzina, że większość pewnie w pracy, więc jak będziecie na retransmisji, to się przywitajcie. Gdzie ja dotarłam, skąd, skąd Wy jesteście. I dzisiaj mam tutaj ściągę przygotowaną, czyli punkt po punkcie, co chcę powiedzieć, żebym nie popłynęła na jakiś inny poboczny temat, bo chcę, żebyście tu miały taką esencję i żebyście poczuły, jak to dzisiaj jest u Was i ja się będę dzielić swoim doświadczeniem, swoją historią, ale zrobimy sobie też takie ćwiczenie, żebyś mogła mm, poczuć sobie w ciele. Książkę miałam polecić, której sobie nie wzięłam. Sekunda i wracam. Ok, jestem. Jestem z książką, którą Wam później polecę, którą no, trzeba studiować, bo nie daje się, wiecie, e, przeczytać i, i po prostu zostawić, więc do niej trzeba wracać. No i kochane, moja krótka historia, więc ma być konkret i na temat.
Kiedy sześć lat temu podjęłam decyzję sama ze sobą, że chcę od życia czegoś więcej i że chcę więcej czasu, dlatego że wtedy byłam na etacie, byłam wtedy mamą no, malutkiej Hani, małej Zosi, bo to dziewczyny miały etap taki przedszkolno-żłobkowy i e, frustrowało mnie, zaczynało mnie frustrować to, jak sobie poradzę, jak sobie, wiecie, załatam te wszystkie wolne, kiedy zacznie się szkoła, kiedy będą ferie, kiedy będą wakacje, a ja mam tylko dwadzieścia sześć dni urlopu. Plus tam, wiecie, dwa dni opieki, no i opieka lekarska, ale oczywiście żadna mama nie chce, żeby dzieci chorowały. Ale dzieci chorują, kiedy ty jesteś w stresie, kiedy ty jesteś w napięciu, kiedy ty jesteś w swoich różnych lękach i różnych emocjach, więc to jest jakby nieuniknione. I słuchajcie, to był taki moment w moim życiu, kiedy właśnie pojawił się network marketing i mówię, Boże, po raz trzeci, <laughs> jakby to ma być odpowiedź na moje, na moje prośby, że chcę coś więcej, ale zdecydowałam się. Zobaczyłam, że akurat w tym zespole, w którym byłam, były mamy właśnie pracujące na etacie, mamy na macierzyńskim, więc takie zwykłe kobiety jak ja. I to mi bardzo zaimponowało, że zobaczyłam, że tak, że można, że, że się da, że one to robią. Więc e, bardzo szybko zaczęłam działać. Wszystko to, co mi mówiły i to, co kazały robić, czyli kontakty, odzywanie się, e, rozmowy, e, tylko że to nic nie działało, bo moje ciało już sabotowało mój sukces. A co będzie, jak ktoś dołączy? A co będzie, jak ktoś się zdecyduje na biznes i będę mieć partnera biznesowego, albo będę mieć klienta i on kupi i będę mieć wtedy więcej pieniędzy, albo będę mieć partnerów biznesowych i jak ja to zrobię, bo trzeba się zająć ludźmi, a ja nie umiem i ja nie czułam się liderem i po prostu, wiecie, ogrom, ogrom tego, mam nadzieję, że to czujesz, o czym mówię, ogrom takiego lęku w sobie, a tutaj wiecie, działanie, kontakty i ja, aha, tu mam telefon, bałam się wziąć telefon do ręki i żeby sprawdzić, czy ktoś czasem nie odpisał, więc przez pół roku takiego działania w presji, w lęku, w stresie powiedziałam, Nie tak. Nie tak. Ja mam etat, ja mam małe dzieci i ja mam jeszcze tutaj po prostu tyle frustracji. Nie. I gdzieś tam trochę nieświadomie odpuściłam i wtedy zaczęło się po prostu dziać. Zaczęli przychodzić klienci. Miałam wtedy po pół roku pierwszą partnerkę biznesową, która sama się odezwała, a potem została klientem V I P. Więc wiecie, kiedy my mamy takie oczekiwania w presji, w lęku, w takim muszę to zrobić, cześć Monika, cześć kochana, muszę, e, chcę, ale to jest, wiecie, z takiego braku, z takiego... Mm, i jeszcze ta podświadomość, która ma swoje zakodowane tam e, schematy przekonania, które Cię nie wspierają, to jest jazda bez trzymanki. I ja tak jechałam do czasu, kiedy ym, moja liderka powiedziała mi: słuchaj, tutaj jest, yy, masz tyle już tam punktów, możesz yy, iść po awans. Nie wiedziałam totalnie, o co kaman. Mówię, no, no dobra, hejo, no dobra. Ech, no i to był już pierwszy sabotaż. Oczywiście nie zrobiłam tego, chociaż była piękna podstawa. Drugi raz była jeszcze piękniejsza podstawa, też tego nie zrobiłam. Z głowa, ciało, wszystko się po prostu zbuntowało. Do tego stopnia, że właśnie moje ciało chorowało, że o, różne rzeczy się działy. I właśnie tak się dzieje, kiedy ty sobie nie uświadomisz, jakie przekonania ciebie blokują, bo nasza głowa, my w naszym dorosłym życiu działamy na autopilocie, czyli na tym, co zostało nam wgrane, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent naszej podświadomości to jest to działanie, które dzisiaj my działamy, też się na tym łapię, tak. Złapałam się na tym wiele razy, kiedy, wiecie, jechałam na przykład do pracy i było tak, przyjechałam, aha, dobra. I nie pamiętałam drogi, nie pamiętałam, co się po drodze wydarzyło. I kiedy potem już, e, będąc w biznesie, e, zaczęłam pracować nad sobą, bo zobaczyłam, że bez tego nie ruszę, czyli bez zmiany tego, co tutaj zostało zaprogramowane, nie ruszę, no to zaczęłam nad tym pracować. Zaczęłam od małych kroków, od tego, że zmieniłam na przykład trasę dojazdu, e, praca-dom. Jechałam inną drogą, żeby mój mózg się przestawił, że to ja rządzę, że to ja steruję tym czasem. Przestałam sobie mówić, że nie mam czasu albo że się spóźnię. E, przestałam się, to było najtrudniejsze, ale frustrować, e, używać brzydkich słów podczas jazdy, bo jeszcze wtedy dowoziłam swoje dzieci.
Ale mm, to była reakcja na stres, więc jak tak masz, to po prostu trzeba to zmienić. No i reakcja na stres to jest właśnie ta zmiana, czyli ja chciałam czegoś więcej, chciałam więcej czasu, więcej pieniędzy, wtedy się w ogóle bałam o tym mówić, bo usłyszałam takie zdanie, a czego ty chcesz więcej? I mówię, aha, czyli jestem zachłanna, czyli nie mogę mieć więcej, nie zasługuję, nie zasługuję. I wtedy zrozumiałam, że bez pracy nad sobą, nad swoim mindsetem, nad swoim ciałem, bo ciało pamięta i ciało ci dokładnie powie, co jest twoje, co jest twoją prawdą, a co nie jest twoje, to będziemy sobie robić dzisiaj takie ćwiczenie. No i trzeba było zacząć nad tym pracować, bo zrozumiałam, że ja nie mogę patrzeć na te osoby, które są tam, gdzie ja już nie chcę być, tylko ja potrzebuję patrzeć na te osoby, które są tam, gdzie ja chcę być, gdzie ja idę. I ja potrzebuję od tych usłyszeć, co ja mam zrobić, żeby tu być i żeby było mi dobrze i żebym czuła się szczęśliwa i spełniona, a nie, wiecie, pełna frustracji, rozdygotania i, i stresu w, w ciele. Więc ym, kiedy pierwszy raz poczułam, że moje przekonania mają wpływ na to, jak ja dzisiaj funkcjonuję, jak ja się czuję, to było, to już dla mnie był taki przełom, że ja mogę świadomie to zmienić. I teraz poczuj sobie, jak jest u Ciebie. Ostatnio usłyszałam takie zdanie i to był taki przełom i też takie złapanie się na tym, czy ja tak jeszcze mam, i złapałam się na tym, że tak, że jeszcze tak mam. Takie zdanie, nie mogę siedzieć bezczynnie. Zadaj sobie takie pytanie, nie mogę siedzieć bezczynnie i co się dzieje w Twoim ciele? Gdzie Cię ściska? Bo mi ściska pośladki, że już jestem gotowa do wstania. I złapałam się na tym, że dzisiaj, e, kiedy jestem już w swoim biznesie, pracuję na siebie, na swoją markę, e, zdecydowałam się odejść z etatu. Zajęło mi to dwa lata. Dwa lata decyzja, dwa lata pracy z ciałem, z podświadomością, żeby zostawić ten etap, pójść za sobą tak naprawdę i już zwizualizować sobie to, jak się zmienia moje życie i małymi krokami tam sobie pójść. Więc to był proces. To nie, to nie jest tak, że od razu, kiedy ja słyszę, że um, dziewczyny wchodzą do właśnie network marketingu, bo e, chcą rzucić etat albo w ogóle totalnie, całkowicie zmienić e, swoje życie, Będzie się ciało buntować, będzie się głowa buntować, no chyba że masz tutaj bardzo wspierające przekonania i, e, i po prostu to się, to się wydarzy szybciej, tak? E, więc kiedy, kiedy, złap, kiedy złapałam się na tym, że siedzę sobie na przykład, zrobiłam wszystko, tak? Czyli zrobiłam to, co miałam zrobić w pracy, ogarnęłam dom, bo chciałam w tym dniu na przykład ogarnąć, zrobiłam obiad, siedzę sobie, piję sobie wodę, herbatę i wchodzi ktoś do domu i ja robię... Od razu złapałam się na tym, że mam spięcie jakby w ciele, w pośladkach, że chcę wstać i było tak, że ja wstawałam um, albo nawet sobie siedziałam w telefonie, coś tam czytając, przeglądając, więc od razu odkładałam ten telefon, żeby nikt nie widział, że ja siedzę w telefonie. Szłam do kuchni, żeby widzieli wszyscy, że ja coś robię, że się krzątam. I to, to zauważyłam, że to było dalej z tej podświadomości, że przecież nie możesz siedzieć bezczynnie. Jakie jeszcze przekonania, jakie programy nas blokują w tym, że my chcemy mieć więcej czasu dla siebie, dla swoich dzieci, dla rodziny, a właśnie nieświadomie nasza podświadomość nam to sabotuje. I teraz jak zobaczyć to w ciele? No to właśnie, zaczyna się napinać, więc zobacz, jak to jest u Ciebie. Gdzie to się napina? Co się dzieje? Eee, bo przed każdą zmianą nasz mózg będzie nas e, chronił. On powie, nie, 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 to jest, ja tego nie znam, to jest niebezpieczne. I może tak zrobić, że na przykład yy, często jest tak, że wiecie, moje ciało też chorowało, ja dostawałam nagle jakieś choroby, gorączki i tak dalej, no jakby no różne rzeczy się, różne rzeczy się dzieją, ale yy, przykłady właśnie takich objawów, no to właśnie może być nagła choroba, może być totalne zmęczenie, brak energii, może być takie, że Ty odkładasz, nie? Że okej, dobra, dzisiaj to zrobię i tam wydarza się coś takiego w ciągu dnia, że nie robisz, dobra, odkładam, dobra, jutro to zrobię. Może być takie dziwne napięcie, ale też poczucie winy, kiedy odpoczywam, no bo w głowie masz, nie można siedzieć bezczynnie. I e, ja wczoraj też pisałam o, w poście ym, właśnie o tym, że kiedy Ty pragniesz więcej czasu, a y, sabotujesz swój sukces przed tym, to tak naprawdę Twoja podświadomość, więc jeżeli już się na tym łapiesz i jesteś tego świadoma, to już jest sukces i to jest droga do zmiany, bo Na pewno słyszałaś w swoim dzieciństwie, a jak nie, to fajnie jest się poddać sesji e, pracy z podświadomością i zobaczyć, co tam się zapisało, co tam się wydarzyło, jakie emocje Twoje ciało zapamiętało, jak Ty dzisiaj e, po prostu to tylko odtwarzasz. Czyli nie siedź bezczynnie. Kto z Was słyszał takie hasło? Albo, że potrzebujesz zasłużyć, tak? Czyli jak posprzątasz, to wtedy sobie tam pójdziesz, czyli potrzebowałeś zasłużyć. E, albo, e, że sukces wymaga ciężkiej pracy, że najpierw ciężka praca, a potem przyjemność. Więc jak Ty już jesteś w tej przyjemności, to znowu masz takie poczucie, Jezu, nic nie zrobiłam, nic nie zrobiłam, no co ja dzisiaj zrobiłam? I często my mamy tak, że my sobie dowalamy i patrzymy na to, aha, tego nie zrobiłam, tego nie zrobiłam, tego nie, <coughs> tego nie zrobiłam, zamiast zobaczyć właśnie to, co zrobiłaś, bo to, że siedziałaś i uczyłaś swoją podświadomość, że przyjemnie spędzony czas ze sobą, kiedy ja mam czas na to, że jestem w tu i teraz, w uważności, że piję herbatę, jak ta herbata smakuje, że ja mogę się tym rozkoszować, tym tu i teraz, byciem ze sobą, co ja słyszę, co ja słyszę od swojego ciała, co, ja, co mi mówi moja głowa. Warto sobie z kimś mądrym porozmawiać, więc zawsze ze sobą, popatrz sobie, popatrz sobie, popatrz w lustro, e, że przyjemność jest czymś okej i wtedy już sobie to ym, programujesz. Ym, a no i właśnie, najpierw ciężka praca, a potem przyjemność, więc jak takie przekonania masz, no to trzeba to e, zmienić. Um, Okej. Dobra, mówiłam o tym, no właśnie, dlatego mam tą listę, żebym ja się, wiecie, nie... Mówiłyśmy sobie o tym, e, jak się czuje ciało. I teraz sobie zrobimy ćwiczenie. Więc e, Monika, jak jesteś na żywo, to zapraszam Cię do tego, a jak dziewczyny będziecie na um, retransmisji, to sobie po prostu to zróbcie. Zamknij oczy. Weź głębokie trzy wdechy i wydechy. Spokojny, głęboki wdech. Spokojny, głęboki wydech. Możesz też, też z, z, z dźwiękiem, żeby zobaczyć, czy tutaj gardło jest też uwolnione, czy jeszcze gardło Cię blokuje. Poczuj, jak się rozluźnia Twoja klatka piersiowa, jak się napełnia. Głęboki wdech i głęboki, głośny wydech.
I zapytaj swoje ciało, gdzie dzisiaj trzymam napięcie. I bez napinania, bez takiego, że muszę, po prostu poczuj. To napięcie mówi Ci prawdę o tym, co Ciebie blokuje i gdzie to jest. Głowa zawsze nas kłamie, bo ma nas chronić, natomiast ciało pamięta i ciało nigdy nie kłamie. I teraz tam, gdzie pojawiło się to napięcie, połóż sobie rękę. Ja to poczułam tutaj w klatce piersiowej. I oddychaj do tego miejsca, tak, jak w, tak jakbyś w środku chciała zrobić taką przestrzeń i to uwolnić. I możesz powiedzieć sobie na głos, do swojej podświadomości, do swojego ciałka: mogę mieć czas, jestem wtedy bezpieczna. I zobacz, co się dzieje z Twoim ciałem, jak się rozluźnia. I jak się jest w tej uważności ze sobą, to pierwsze co, na co ja dzisiaj zwracam uwagę, to właśnie co mówi ciało. No i teraz yy, pójdę do książki. Yy, książkę, którą chcę Wam polecić, ja jej nie skończyłam, yy, nie przerobiłam. Kiedyś, kiedyś, bardzo dawno temu poleciła mi ją koleżanka. Kiedy ją kupiłam i zaczęłam czytać, mówię, <clears throat> co to jest? <laughs> Dosłownie. I ją odłożyłam. Ale kiedy już byłam bardziej świadoma swoich emocji, swojego ciała i ktoś znowu tą książkę gdzieś o niej powiedział, mówię, o Jezu, ja mam tą książkę, to ja muszę do niej wrócić. I wróciłam. I zaczęłam ją właśnie studiować, bo jej się nie da, wiecie, przeczytać, tylko ją trzeba studiować, bo tutaj są różne e, fajne narzędzia. Jest jeszcze, to jest akurat kod emocji, ale jest jeszcze kod ciała. E, e, moc intencji w ogóle, jak, jak to działa, W ogóle Bradley Nelson, jeżeli też znane nazwisko. Więc on tutaj daje konkretne wskazówki do tego, jak uwolnić zablokowane emocje w ciele i możesz to zrobić sama. I dosłownie jest tutaj wszystko krok po kroku, więc nasze ciało zawsze idzie do prawdy i nawet możecie sobie zrobić właśnie taki test, zamknąć oczy, wziąć wdech, wydech, żeby wiecie, żeby się połączyć tak ze sobą w tu i teraz, uspokoić e, przede wszystkim swoją głowę i zadać sobie pytanie, czy nazywam się Ewelina Malec? No tak, ciało po prostu samo idzie do przodu, a do przodu to oznacza prawdę. Czy nazywam się Agnieszka Maciąg? No nie, czemu Agnieszka Maciąg mi przyszła na myśl? Um, więc testujcie sobie, testujcie sobie na sobie. I tutaj jest też ogrom y, historii, y, prawdziwych historii, właśnie też z uwalniania emocji, z uświadamiania sobie pewnych rzeczy, y, jak trenować, y, no mnóstwo, mnóstwo. Y, różne też kody i sposoby na to, żeby sobie zobaczyć, czy faktycznie te emocje są um, odblokowane. Um, Także zachęcam Was do tego. I um, teraz pytania. Pytania mam do Was. Monika, nie wiem, czy jesteś jeszcze na żywo. Co najczęściej czujesz, kiedy masz chwilę dla siebie? Możecie sobie zostać z tymi pytaniami, możecie sobie właśnie poczuć te pytania, poczuć te emocje w ciele. Drugie pytanie, w jakiej części ciała pojawia się napięcie i jaki program najczęściej słyszysz w sobie? Muszę, powinnam, nie wypada. Co najczęściej gada Ci głowa, bo to głowa nam gada, nasza podświadomość. Zachęcam Cię do tego, żebyś, o, znowu mi tu jakieś połączenie wyskoczyło, żebyście sobie szczerze, w sercu, w takim, takiej ciszy właśnie, w takim zaufaniu do siebie stanęły i sobie na te e, pytania odpowiedziały. A to, jak możesz zacząć e, wracać do siebie, do swojego ciała, do swojego czucia, to przede wszystkim taka codzienna rutyna, tak jak pewnie wiele z nas jest w takiej swojej rutynie dnia, tak, decydując się na network marketing, decydując się na to, że chcesz czegoś więcej od życia, że chcesz zmiany, że chcesz więcej czasu, to potrzebujesz wprowadzić do swojego życia nową rutynę, nowe nawyki, czyli przyzwyczaić swoje ciało i swoją podświadomość dosłownie do czegoś innego, a najlepiej sobie to wszystko jeszcze zwizualizować i poczuć. Do tego zapraszam Cię na, na sesję pracy z podświadomością. A żeby zacząć, to to co najważniejsze, to przede wszystkim skupić się na tym, że potrzebujesz się zatrzymać w tym, co czujesz, w tym, co teraz ym, czuje Twoje ciało, yy, w jakich emocjach jesteś teraz, czyli zatrzymujesz się w tu i teraz i bierzesz sobie oddech do tego wszystkiego, co się tam dzieje w Twoim ciele. Czyli oddech. E, uczysz się i akceptujesz, że przyjemność jest okej i że nie potrzeba na nią zasłużyć. Że to jest coś, co jest po prostu moją wartością. Na przykład e, ja wróciłam do malowania. E, dzisiaj to robię z hobby, kiedyś mnie to bardziej pociągało, natomiast nie poszłam w tą stronę z różnych powodów. I wracam dzisiaj do tego z taką właśnie przyjemnością. To jest jedna e, przyjemność na mojej liście przyjemności i ta lista jest długa i się poszerza, żeby do tego sobie wracać. Więc tak, no teraz są długie wieczory, więc możecie sobie wrócić do swojego hobby, żeby kodować tutaj w podświadomości, że to jest przyjemne. No i taka zgoda i takie akceptowanie też tego, że potrzebujesz być w ciszy, bo tylko w ciszy jesteś w stanie usłyszeć siebie i tak naprawdę poczuć siebie. Czyli dosłownie takie pięć do dziesięciu minut dla siebie. Ja często też mówię moim dziewczynom, teraz ja potrzebuję po prostu być sama. I, i praktykować i sobie wprowadzać to w życie, zobaczyć, jak się z tym czujesz. Jeżeli chcesz więcej narzędzi, to zapraszam Cię na indywidualną konsultację, żeby zobaczyć, sprawdzić, jak mogę Cię tutaj powspierać, jeżeli czujesz, że no właśnie, te mm, przekonania, te y, schematy, które może już sobie uświadomiłaś, to warto z tym po prostu pracować, warto to transformować, zmienić na swoją prawdę. I teraz taką bazą też do tego będzie to, żebyś Ty wiedziała, jakie są Twoje wartości, bo jeżeli Ty znasz swoje wartości i to płynie stąd, dosłownie stąd, nie stąd, rodzina, zdrowie, praca, nie, to nie, to, to, to nie są takie wartości. To Ty właśnie z taką potem dyscypliną, z taką miłością do siebie robisz te małe kroki każdego dnia, bo to nie chodzi o to, żeby, wiecie, zrobić jakąś rewolu- rewolucję, bo ciało nas zablokuje, tylko żeby stopniowo, krok po kroku właśnie powrócić do, do siebie, do swojego ciała. Także zapraszam na bezpłatną konsultację. Możesz wysłać tutaj komentarz, konsultacja, a możesz też odezwać się do mnie na priv, żeby zobaczyć, sprawdzić, żebyśmy się też mogły poczuć, żebym mogła Ci powiedzieć, jak pracuję, co może być na ten moment dla Ciebie, także do tego Cię zapraszam. Dziękuję za obecność, Monika, dziękuję, kochane. Jak będziecie tutaj, to, to, to dajcie znaka. Koniecznie zróbcie sobie te pytania, też dajcie znać, jak tam Wasze ciałka się z tym um, poczuły. Dobrze, czy ja chcę coś jeszcze? Tyle chcę powiedzieć. Do zobaczenia w następny czwartek.